Jak ja zaczynałam szesnaście lat temu? Zaczynałam mając malutkie dziecko, ucząc się w szkole średniej, nie mając pieniędzy na pakiet startowy, ale miałam ogromne wsparcie osób, którym na mnie zależało i ogromne wsparcie lidera, który mnie poprowadził. I dziś mogę śmiało powiedzieć, że to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu, bo dzięki temu jako mama zawsze miałam czas dla swoich dzieci, zawsze były priorytetem, a praca była tak ustawiona, żeby móc przede wszystkim spędzać czas z dziećmi i być dla nich, na ich potrzeby, na ich wezwanie. E, dzisiaj, kiedy mam już duże dzieci, mogę dać z siebie więcej. Wiem, że teraz jest czas, kiedy mogę bardziej postawić na siebie. Ale nie zmienia to faktu, że dzieci będą zawsze dla mnie najważniejsze i że Colway dał mi to, co było dla mnie najcenniejsze. Czyli czas, kiedy dzieci były małe, ale też poczucie bezpieczeństwa, sprawczości i swojej niezależności. Czy było łatwo? Oczywiście, że nie było. Popatrz, uczyłam się, wychowywałam małe dziecko i pracowałam w biznesie, który jeszcze wtedy nie był online, tak jak dziś. Były inne możliwości, inne narzędzia, ale to nie zmienia faktu, że się nie poddałam. Spotkałam mnóstwo fantastycznych ludzi, mnóstwo ludzi poznałam, wiele z nich podjęło ze mną współpracę, ale też wiele powiedziało nie. I to jest oczywiste w tej branży. Nie musi być dla każdego. Ja zachęcam Cię do tego, żeby dzięki niej odkryć swoje pasje i żeby zrobić coś, co gra z Tobą. A ja mam ten talent, że potrafię to wykryć. Dlatego chętnie Ci pomogę i zaproszę Cię do współpracy ze mną i moim zespołem. Zapraszam Cię do wiadomości prywatnej.